Carrie, a dokąd się tak spieszysz? Jesteś już spóźniona z dostawą? Carrie, też to słyszałaś? To mi brzmi, jakby Bobby miał kłopoty. Co się dzieje, Bobby? Bobby, czy to rekiny? Pewnie przypłynęły za tobą z morza. Carrie, Bobby cię nie słyszy. Uważaj, bo spadniesz! Carrie! Carl, Carrie i Bobby są w wielkich kłopotach. Carrie spadła z mostu i wylądowała na lilii wodnej. W rzece są rekiny, które chcą ją pożreć. Carl, pomóż im! Spójrz, Carl, tam jest Carrie. O nie, jak tylko otworzy się ten most, rekiny zaczną za nią płynąć. Carl, musisz się natychmiast transformować.
Hey, homo, mo.
Hej, Carrie, zobacz, kto tu jest! Prawie zapomnieliśmy o tych rekinach. Uważajcie! Bobby, superciężarówka chce, żebyś zaciągnął Carrie do brzegu. Carrie, mocno się trzymaj!
Bobby, gazu! Rekiny cię doganiają! Superciężarówko, musisz coś zrobić!
Hey, huh, Renato.
To świetny pomysł! Przecież masz tyle gadżetów do wykorzystania. Co wybierzesz tym razem?
Hmm.
Pospiesz się! Wow, superciężarówko, to naprawdę działa! Te mikrofale odstraszyły rekiny! To niesamowite! Rekiny popłynęły, gdzie pieprz rośnie! <laughs> Haha, świetna robota! Dziękujemy za pomoc, superciężarówko. Masz rację, Bobby. Powinniśmy zadbać o bezpieczeństwo naszego kanału. Dobry pomysł, superciężarówko. Wykorzystajmy siatkę.
Et bientôt.
Haha, dobrej zabawy, moi przyjaciele. Wow, te babeczki na urodziny Saniego? Superciężarówko, chyba ktoś potrzebuje twojej pomocy. Musisz dostarczyć te ciasteczka na urodziny Saniego. Berry nie jest zadowolona. Nie dostała żadnych prezentów. Ben i Lili nie pozwolili Berry zabrać tego prezenciku. Co? Berry zniknęła? Wiem, pewnie schowała się w labiryncie. Pora na transformację, superciężarówko.
Super ciężarówko, może zobacz z drugiej strony. Chyba będziesz musiał transformować się w coś innego.
Hey, hey. Huh? Hey. Woo.
Szybko, superciężarówko, za nią! Berry, Sunny chce podzielić się z tobą prezentami. Muzyka przestała grać?
Check it out.
Berry, chcesz się pobawić? Pamiętaj, żeby zawsze być miłym i dzielić się z przyjaciółmi. Hej, przyjaciele, przygotowujecie kartkę na urodziny łódki Bobiego?
Hey. Aha. Hey. Woo.
O, ktoś potrzebuje twojej pomocy. Lepiej szybko wracaj do domu.
To Massimo! Oni czekają na rozpoczęcie imprezy urodzinowej. Karl, czy mógłbyś dostarczyć ciasto i kartkę?
Hmm. Uh-huh.
Pospiesz się, musimy go zaskoczyć.
Uh-huh.
Ależ dzisiaj korki w mieście.
Oh.
Mamy problem. Światła drogowe nie działają.
Hmm.
Może to czas na transformację superciężarówką?
Ha. Hey.
Ciuch, ciuch!
Ha.
Jedziemy na imprezę Bobiego!
Aha. Hey.
Impreza Bobiego jest wcześniej, team. Superciężarówka musi jeszcze pojechać po bilet na przelot balonem.
Aha.
Co?
Hmm?
Tory kończą się tutaj?
Ha. Ah. Hmm. Huh? Oh. Ha. Ha.
Dalej, superhelikopterze, lecimy po bilety!
Oh. Hey. Aha. Hey. Wow. Aha. Oh. Woo. Ha ha ha.
A teraz lecimy na plażę!
Wow.
Szybciutko, wszyscy podpiszcie się na kartce.
Ha.
Aha.
Mhm. Ha ha. Ha ha ha.
Aha. Aha.
Ha.
Mhm.
Ha ha. Ha.
Woohoo! Huh.
O nie, ten sok zaraz poplami naszą kartkę.
Hmm. Ah. Ha. Hey. Hey. Hmm. Ha. Aha. Wah. Hey.
Niespodzianka, Bobby! Wszystkiego najlepszego, nasz przyjacielu! Superciężarówko, tak bardzo ci dziękujemy za pomoc. To najlepszy dzień Bobiego. Smacznego! Hej, superciężarówko, co tu się dzieje?
Ha.
Krokodyl znowu coś nabroił? Ciekawe, co tym razem.
Oh.
Ach, rozumiem. Krokodyl ukradł twoje okulary, Jerry. Dalej, superciężarówko, czas złapać tego złoczyńcę.
Aha. Uh-huh. Uh-huh.
Uważaj, on wyrzuca bomby.
Oh. Oh. Oh.
Dobra robota. O nie, wypuści dym. Wszystko w porządku, superciężarówko?
Ha. Uh-huh.
Tak jest, pora na transformację.
Mm-hmm. Uh-huh. Aha.
Śmieciarka?
Ha.
Zobacz, tutaj jest.
Ha. Hey.
O nie, on znowu wypuszcza bomby.
Mm-hmm.
Tak jest, świetny pomysł, superciężarówko. Czas odebrać skradzione okulary. O nie, nie możemy go dosięgnąć.
Zaraz, zaraz, a gdzie on się podział?
Hmm. Hmm.
Gdzie on jest?
Hmm. Hmm.
Musi być gdzieś tu w okolicy.
Mhm. Uh-huh.
Poszukajmy go. Hej, dzieciaczki, czy widziałyście gdzieś krokodyla?
Oh. Oh.
I co teraz zrobimy?
Hmm. Aha.
Czyżbyś miał jakiś pomysł?
Uh-huh. <laughs>
Radar to świetny pomysł. Dzięki niemu na pewno go znajdziemy.
Oh? Oh. Hmm. Ha. Ha. Oh?
Haha, to jest balon krokodyli.
Oh.
Chyba radar coś znalazł.
Mm-hmm. Oh. Uh-huh. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm, to tylko sterta kartonów. Zaraz, zaraz, zaraz. A to co takiego?
Oh.
Proszę bardzo, okulary Jerry'ego.
Oh? Mm-hmm.
Zawieźmy mu je.
Uh-huh.
Ale mieliśmy dzisiaj przygodę. Tak jest, powinniśmy podziękować superciężarówce za pomoc.
Oh?
Co? Krokodyl gdzieś tu jest?
Oh.
Haha, całe szczęście!
Uh-huh.
Do zobaczenia! Kari ma dzisiaj wolne. Bądź uważny, Walter, i zadbaj o piekarnię, okej? Liczymy na ciebie. Chcesz zjeść loda? Walter, za tobą! Och nie! Dinozaur straszy mieszkańców.
Dinozaur atakuje nasze miasto. Tam jest. To jest T-Rex.
Oh.
Uwaga! On chyba chce się po prostu pobawić z tobą.
Hmm. Aha. Ha. Hey, hey.
Mamy cię.
Huh? Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
Chyba jest głodny.
Hey. Hmm. Ha. Hey. Ha.
Może chce się z tobą zaprzyjaźnić, superciężarówko.
Hey. Ah. Ha.
Pora na zabawę.
Hmm? Hmm. Ha.
Bawimy się w ganianego. Opowiadasz o dinozaurze, Walter?
Oh.
Spokojnie, przyjaciele. On jest przyjazny.
Ha.
Widzicie? Co tam zobaczyłeś, Walter? Jeszcze jeden dinozaur?
Hmm? Hmm.
Czy to mama dinozaur?
Hmm?
Pewnie cię wszędzie szukała.
Hmm. Oh. Aha.
Doskonale. Przywołajmy ją. Głośniej.
Mama nadchodzi. Możemy być przyjaciółmi, nawet kiedy się różnimy. Do zobaczenia następnym razem.
O.